Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa piątego, potem Klemensa trzynastego. Wydane było jasło czcionkami drukarni Stigera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Czytam z tomu trzeciego, części czwartej, rozdziału ósmego, jaki mamy zachować sposób na modlitwie, punkt czwarty. Modląż się poganie i obłudni ludzie w duchu i w prawdzie, tego zaś zwyczaju modlenia się w duchu, który jest przyzwoity dla ludzi chrześcijańskich, ludzie niewierni mieć i używać nie mogą, o których Chrystus Pan tak mówi. Gdy się modlicie, nie mówcie wiele, nie mówcież wiele, jako czynią poganie, bo mniemają, że w swojem wielomówstwie wysłuchani będą. A tak nie bądźcież wtedy im podobni, albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, pierwej, niżeli go prosić będziecie. Lecz gdy zakazuje wielomówności, nie gani jednak długiego modlenia się, które z wielkiego i długiego serca pragnienia pochodzi, ale też przykładem swoim nas do niego zachęca, albowiem on sam nie tylko całe noce na modlitwie trawił, ale też jedną modlitwę trzy razy powtarzał. To tylko tu wiedzieć mamy, iż próżnymi słowy Pan Bóg uproszony być nie może. On sam nie tylko całe noce na modlitwie trawił, ale też jedną modlitwę trzy razy powtarzał. O co chodzi? O modlitwę w Ogrójcu. Ojcze, jeśli chcesz, niech mnie ominie ten kielich. Ale nie moja, ale Twoja wola niech się stanie.
Piąte. Modlitwy obłudników Bóg odrzuca. Ani się modlą z serca ludzie obłudni, od których towarzystwa i zwyczaju Pan nas odwodzi i odstrasza tymi słowy. Gdy się modlicie, nie bądźcie jako obłudnicy, którzy radzi się modlą stojąc w bożnicach i na rogach ulicznych, aby od ludzi widziani byli. Zaprawdę powiadam wam, odebrali zapłatę swoją. Ty zaś, gdy się będziesz modlił, wnidź do komory twojej, a zamknąwszy drzwi, módl się Ojcu twojemu potajemnie, Ojciec twój, który widzi w skrytości, odda tobie. Domek, który się tu wspomina, do serca człowieka przyrównać można, do którego nie dosyć jest wnieść, ale go też zamknąć potrzeba, aby co do niego z zewnątrz nie wpadło, albo się co w duszę jego nie wemkło, czemby szczerość modlitwy zgwałcona być mogła. Bo na ten czas Ojciec Niebieski, który wszystkich ludzi serca i pomyślenia skryte bardzo dobrze widzi, prośbie proszącego użycza. Sześć. Kiedy Pan Bóg nie zaraz wysłucha, mamy zaraz przestać modlić się? Potrzebuje też modlitwa ustawiczności, która jak wielka moc ma, która jak wielką moc ma, pokazał sam Syn Boski przykładem owego sędziego, który kiedy się ani bał Boga, ani ludzi się wstydził, jednak zwyciężony ustawicznością, pilnością wdowy prośbę jej wysłuchał. Dlaczego ustawicznie Panu Bogu modlić się mamy, a nie naśladować onych, którzy raz albo dwa modląc się, gdy nie otrzymują to, o co proszą, natychmiast ustają w modlitwie? Bo w takowej rzeczy żadnego spracowania być nie powinno. Czego nas uczy Chrystus, Chrystusa Pana i apostołów, Jego nauka, a jeżeli by zaś kiedy wola nasza w tej modlitwie ustała, więc prosić mamy Pana Boga, aby nam wytrwania użyczył. Siódmy punkt. W imię Pana Jezusa prosić mamy. Chce też jeszcze Syn Boży, abyśmy naszą modlitwę w imię Jego do Ojca czynili, która za Jego zasługą i za łaską tego przyczyńcy taką będzie moc miała, iż ją Ojciec Niebieski wysłucha. Bo tak On mówi u Jana Świętego. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o co będziecie prosić Ojca w imię moje, da wam. Dotychczas nie prosiliście o nic w imię moje, proście, otrzymacie, aby radość wasza była pełna. I znowu, o cokolwiek Ojca w imię moje prosić będziecie, to uczynię. Dalsze punkty jeszcze nastąpią. I pouczenia ojca Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie.
Z rozdziału o organizmie duchowym, z części pierwszej, artykułu czwartego, siedem darów Ducha Świętego, świadectwo Pisma Świętego, dzisiaj tradycja. Ojcowie Kościoła komentowali często te słowa Pisma Świętego. Chodzi o słowa: synaczkowie, wy macie namaszczenie od Ducha Świętego, a namaszczenie, które od Niego otrzymaliście, niechaj w was trwa. Ojcowie Kościoła komentowali często te słowa Pisma Świętego, a począwszy od trzeciego wieku tradycja stwierdza wyraźnie, że, wyraźnie, że siedem darów Ducha Świętego jest we wszystkich sprawiedliwych. Święty Damazy, papież, w trzysta osiemdziesiątym drugim mówi o duchu siedmiorakim, który spoczął na Mesjaszu i wylicza dary. Ale szczególnie święty Augustyn wyjaśnia tę naukę, komentując kazanie na górze. Ukazuje on wzajemny stosunek błogosławieństw ewangelicznych i siedmiu darów. Bojaźń stanowi pierwszy stopień życia duchownego. Mądrość jest jego uwieńczeniem. Między tymi dwoma krańcami święty Augustyn wyróżnia podwójny okres oczyszczającego przygotowania do mądrości. Przygotowanie dalsze przez czynne praktykowanie cnót moralnych odpowiadających darom pobożności, męstwa, umiejętności rady. Następnie przygotowanie bezpośrednie, w którym dusza oczyszcza się dzięki bardziej oświeconej wierze przez dar rozumu, dzięki mocniejszej nadziei utwierdzonej przez dar męstwa i dzięki żarliwszej miłości. Pierwsze przygotowanie nosi nazwę życia czynnego, drugie jest nazwane życiem kontemplacyjnym, gdyż działalność moralna jest tu całkowicie podporządkowana wierze oświeconej przez kontemplację, którą uwieńczy kiedyś u dusz uległych i uspokojonych mądrość doskonała. Dalsza część, daj Boże, nastąpi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo, spraw, bym zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawę zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy was spokoju Bogu ducha oddam. Za umarłych dzisiejszego dnia, requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luceat eis, requiescat in pace.
Amen.
Za tych, co pomrą dzisiejszej nocy, Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją wznosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Ad maiorem Dei gloriam.
Zapłać.